Dziedzictwo Podlasia.
I wielokulturowość.
Uznaliśmy, że jest to bardzo dobre miejsce właśnie.
Na jakim
Według was oczywiście, że tak.
Tutaj u nas w województwie podlaskim.
Skoro sam pan powiedział, że
Ja chcę zadać parę pytań takich
Konkretnych,
ogólnych, żebyśmy mieli obraz bardziej.
Ja tylko może przedstawię Mirosław Stepaniuk, przewodniczący Stowarzyszenia Dziedzictwa Podlasia.
Kryterium numer jeden było takie, że w tej części Polski mamy dużo klientów i chcieliśmy po prostu skrócić
łańcuch odbioru dostawy. I teraz kolejne pytanie. Pan się oczywiście tutaj od razu wypierał tego potencjalnego wpływu na środowisko, bo państwo się nie zajmują hodowlą, państwo tylko dostarczają do hodowli towar. To nie jest podejście właściwe, to nie jest zintegrowane. My jesteśmy regionem. Czy państwo się zapoznali z kierunkami rozwoju tego regionu między Narwią a Bugiem? Czy państwo się zapoznali z kierunkami rozwoju, strategią rozwoju całego województwa? Czy państwo wiedzą, że my, jako mieszkańcy, wybraliśmy zupełnie inny rozwój naszego regionu? My chcemy się rozwijać w sposób zrównoważony, mieć u siebie rolnictwo niewielkie, mało towarowe, a nie olbrzymie przemysłowe hodowle. Chcemy zachować nie tylko dla potomnych, my chcemy dzisiaj rozwijać takie biznesy, które pozwolą zatrudniać tysiące ludzi, a nie kilka, kilkanaście osób, które będą miały jakieś tam, prawda, pewnie najniższe pensje. Ponosi lokalne społeczeństwo z różnych powodów poprzez inwestycje tego typu. Inwestycje zintegrowane, dlatego że to nie jest wasza jedyna inwestycja. Te inwestycje będą rozproszone u nas wianuszkiem wokół naszych najcenniejszych obszarów. To dzięki tym obszarom my jesteśmy tutaj postrzegani w Polsce, w Europie, na świecie jako ostatni taki teren, gdzie mamy naprawdę jeszcze czyste powietrze i do nas przyjeżdżają turyści. My bazujemy i chcemy bazować na zdrowym produkcie ekologicznym, na rozwoju usług turystycznych i ewentualnie na rozwoju jakichś inteligentnych przemysłów, które nie będą szkodzić tak jak hodowle przemysłowe. Ludzie, którzy wchodzą z kurnikami. To jest...
A jeszcze na szansę jeszcze wyjścia z tej inwestycji bez ponoszenia większych kosztów, bo naprawdę uruchomimy wszystko, co się da, żeby po prostu nie było czegoś takiego.
To jest honorem po prostu.
To nie jest jakieś przeciwko państwu konkretnie wystąpienie, czy w ogóle nasz tutaj apel. To jest nasze racjonalne działanie. My teraz na przykład konsultujemy taki piękny program.
Myślenie.
Państwo się z nim zapoznali. Strategia terytorialna Partnerstwa Południowo-Wschodniego Podlasia. Akurat skończył się okres konsultacji, można było wnioski składać. Państwo myślą, co jest na pierwszym miejscu tej strategii. Zresztą strategii, którą buduje samorząd. Samorząd, który też wpuszcza takie inwestycje do nas, nie konsultując tego z nami.
Możliwość zatrudnienia osobom, które są chętne do pracy. Jeśli chodzi o wynagrodzenia,
Ale proszę pana, u nas nie ma bezrobocia, panu mówię po raz drugi. Hello.
Na umowę o pracę normalną, legalną, bez żadnych śmieci, bez pod stołem.
Praca dla automatów.
Pensje bardzo przyzwoite.
No Ukraińców zatrudnia, nie?
Myślę, że w okolicach średniej krajowej spokojnie. To jest wszystko legalne, bez żadnych, prawda, uników i tak dalej. Kto chce pracować na umowę o pracę, może taką pracę u nas znaleźć. To jest korzyść dla osób, które pracują, zarabiają pieniądze i mogą je wydawać w okolicy i cały region po prostu
Na leki.
No, na kupno kurczaków, które będziecie produkować, jasne.
uzyskuje korzyści. Tak jak wspomniałem, jest to możliwość zatrudnienia dla sporej ilości osób, jak również dla pań.
A liczbami?
Jeżeli to nie jest wartością dla państwa, no to nie mogę negocjować.
Tym zatrudnienie wiemy, proszę następny punkt.
Wolimy agroturystykę i innego typu usługi, które dadzą pewność zatrudnienia i tak będą takiej wysokości, jak ktoś będzie aktywny, będzie chciał to robić.
Tak. Dokładnie.
Natomiast to jest, proszę pana, żadna odpowiedź. Pan odpowie konkretnie, co będzie miała poza tym zatrudnieniem. Bo zatrudnienie my wiemy.
Jakie korzyści?
Może pan przywieźć pracowników na przykład z Sri Lanki, tak?
Korzyści będzie miał Wiktor,
Z Wietnamu, tak.
To my wiemy.
a ja
Ale ile z tego, z tej inwestycji zyska gmina?
Czy to jest podatek rolny?
To jest specjalna działalność rolnicza.
Czy to jest podatek od nieruchomości?
Specjalna działalność rolnicza.
No my wiemy dobrze jak. Niech pan powie, niech pan sumę przedstawi.
Panie prezesie, panie prezesie, pan przyjechał i pan nie zna odpowiedzi na proste pytanie.
Rocznie.
Ale to może ja, ale proszę Państwa, proszę Państwa, ale to mogę odpowiedzieć, bo
Czyli pan jest prezesem, czy pan jest figurantem? Może pana kolega odpowie. Dokładnie. Jeszcze nie, jeszcze momencik, nie skończyłem. Teraz tak. Pytanie do panów i do pani wójt.
Ile gmina będzie miała podatków za te nieruchomości, która ta firma wybuduje?
Inwestycje.
Czy pani wójt może to w tej chwili tak orientacyjnie, ewentualnie pan Filipiuk nam przedstawić?
Jaki podatek? Domek rolniczy czy od firmy?
Proszę Państwa, spotkanie, niezależnie od tego, jakie są Państwa tutaj emocje, oczekiwania, odbyło się w normalnym trybie. Czyli jak ktoś mówi, to drugi nie przerywa. Od samego początku panowie proszą, żeby dać im wypowiedzieć się do końca, a później były pytania. Kilka osób non-stop, ręka w górę i przerywanie. Uważam, że wieś Knorydy, zebrani mieszkańcy i część mieszkańców z innych miejscowości i nie z naszej gminy, nie z naszego powiatu nawet, powinni się zachować tak, jak powinni się zachować. To od tego zacznijmy. Proszę Państwa, nie ma nic przesądzonego. Nie ma nic przesądzonego i wy wiecie dokładnie. Pytania, Basiu, bardzo cię proszę. Pytania były, jak te grunty, zdecydowali się na te grunty i tak dalej. W tym Urząd Gminy nie uczestniczy, bo te grunty nie są urzędu gminy. Są własnością osoby fizycznej. I chce te grunty, załóżmy, sprzedać tej firmie po to, żeby powstała ta wylęgarnia, która zresztą, przecież Państwo wiecie, że w Bielsku też jest wylęgarnia, tak? Chwileczkę, chwileczkę, nie pani wójt, tylko bardzo proszę, pani radna, pani mówiła i ja też słuchałam, więc bardzo proszę, bardzo proszę.
Na 3 miliony, a nie na 100 milionów.
Nie o to chodzi, ale ja tylko mówię o tym, co było kiedyś zrobione. Oczywiście to nie jest o takim zasięgu, jak tutaj jest ten plan. Nie ma żadnych przesądzeń, więc dlaczego nie, skoro jest tak, że chcą pokazać to, co planują, to dlaczego nie dacie im tego powiedzieć? No nie powiedzieli, bo nie daliście do końca. Pytacie o korzyści dla gminy. Wiadomo, że to będzie podatek. A podatek jaki? No to skoro tak wszystko wiecie, to czemu nie wiecie, jaki podatek? Przecież to podatek rolny. Dlatego, że zgodnie z przepisami prawa to jest decyzja rolnicza. To jest inwestycja rolnicza, więc podatek rolny. Tak, tak.
Pani wójt, czy ja mogę o coś zapytać?
Ale czy to jest moja wina? Przecież to jest przepis prawa.
Ale
Znasz te pytania?
pani wójt, pani wójt.
Czy ja mogę o coś panią zapytać? O
Złożone do decyzji.
Nie zarzucamy tego dla pani, że firma jest opodatkowana podatkiem rolnym, prawda? Tylko przy tej inwestycji
No.
nie ma ani gmina nawet, ani my pośrednio, czy bezpośrednio, prawda?
No jak nie masz? Smród byś miał.
Nie mamy nic. Jeśli chodzi, nie, cicho, cicho, nie, jeśli chodzi o sprawy finansowe. Bo jeżeli powstałaby na przykład hurtownia taka jak przy Plotkach, to jest zupełnie inny temat. Jest w tej chwili 20 tam chyba 5 czy 6 zł za metr kwadratowy, plus złotówka jeszcze czy więcej za metr gruntu i jest cacy.
18 grudnia.
Tu przy tych inwestycjach fermowych urzędy gminy czy miasta nie mają z tego grosza nawet. Powiedzmy szczerze, bo to są żadne pieniądze na dzisiaj.
Nie, no właśnie nie mają. No dlatego odpowiadam, że jest to podatek rolny. Tak, tak, tak,
Wszystko. Dziękuję za odpowiedź.
Nie, następnym argumentem to jest to, żeby na przykład przeszła pani wójt wszystkich mieszkańców wsi, przesłuchała, kto jest za tym, żeby powstała czy Pili, czy z Pili, czy z Dobromila, czy z Knory, czy z Dziecinnego, czy z Zawad, czy z Mokrego.
tak, jest to.
Kto jest za tym, żeby powstała tutaj ta wylęgarnia?
Przed wydaniem tej decyzji ostatecznej. O to mamy żal po prostu.
No a więc o co my się kłócimy?
O to mamy żal.
Ale proszę Państwa, zacznijmy od tego, że ta decyzja jest na obecną chwilę wstrzymana.
Bo pan jako gospodarz.
Decyzja o warunkach zabudowy nie rozstrzyga o ostateczności, ponieważ po to, żeby budować, to trzeba otrzymać decyzję, pozwolenie na budowę, które wydaje starostwo powiatowe.
Ale po co to pani zwala winę na starostę? To starosta się tym zajmuje.
Nie, nie, no ja panie Mirku, przecież pan jest też przedsiębiorcą, czyli rolnikiem i pan budował wiele różnych rzeczy, pan wie dokładnie, jak się buduje. Decyzja o warunkach zabudowy nie rozstrzyga, bo jest jeszcze pozwolenie na budowę, którego państwo nie mają.
To my wiemy o tym. To my wiemy o tym.
Decyzja o warunkach zabudowy na obecną chwilę jest wstrzymana i nie ma tej decyzji, ona jest wstrzymana. Prowadzone jest postępowanie w kwestii decyzji o środowiskowych uwarunkowaniach w stosunku do planowanej inwestycji, czyli do...
Do dwóch elementów.
I te pytania są przy tej decyzji, w której jest prowadzone postępowanie, tak?
Bo tak mówię, tak? Tak, tak, ja w tej chwili nie pamiętam.
No.
A dlaczego nie było to łącznie robione?
Proszę Państwa, powiem tak. My tu krzyczymy, gdzie leży problem. Problem leży w jednym miejscu. W definicji produkcji wielkotowarowej rolnej. W Polsce ona jest traktowana jako produkcja rolna. Wystarczy jeden zapis. Odtąd ilość DJP jest to produkcja przemysłowa. Inne realia prawne są.
A kto te zapisy robi?
Jeżeli
A DJP to co to jest?
chodzi
To jest kup i hodowla zwierząt.
o prawo, powiem tak, zgodnie z przepisami każdy ma prawo do zagospodarowania swojej nieruchomości wedle obowiązujących przepisów.
Dlaczego nie pisze DJP?
I to nie jest tak, jak ktoś chce budować dom, to musi się pytać naokoło wszystkich, czy może budować.
No jak?
No jak nie?
Oczywiście, że
Oczywiście, że musi.
Nie patrząc
Ale jakby było dopuszczone, to by nie było rozmów.
Ale kto nie dopuścił?
Nie patrząc na ewentualną niezgodę mieszkańców. Dopuszczacie, wydajecie warunki zabudowy, nie pytając nikogo. Chodzi o to, chodzi o wasze podejście do nas.
Ja jestem bardzo zdziwiony, słabo widzę, ale to, co pani mówi, w piśmie dostałem, to co innego.
Decyzja ostateczna.
Z tym wstrzymuję wykonanie ostatecznej decyzji wójta gminy. Wstrzymuję.
Tak.
Starosta odłożył wydanie pozwolenia na budowę, bielski starosta, ze względu na usunięcie braków technicznych projektu.
Tak.
Ja nie rozumiem tego. Wszystko jest w porządku, jest po prostu pozałatwiane, poza tym, że w projekcie tych panów są jakieś no, Braki.
braki.
Ludzie nie wiedzą.
To czyli
Więc my pytamy po raz kolejny, po czyjej stronie stoicie? Inwestorów czy mieszkańców? Halo? Inwestorów czy mieszkańców? Państwo urzędnicy, po czyjej stronie stoicie? Nie, nie mogę, proszę pana. Teraz ja zadaję pytanie kolejne pytanie.
Wstrzymana decyzja ostateczna i jest wznowione postępowanie.
Ponieważ mieszkańcy wnieśli protest.
Też pan?
Tak.
Też pan otrzymał tą decyzję.
Pani wójt, ale nam chodzi o tą decyzję ostateczną. Pani jako nasz gospodarz, przedstawiciel, prawda? Dlaczego pani nas nie zapytała?
Proszę pani,
Dlaczego?
Przepisy prawa, które obowiązują w tym zakresie, wyraźnie określają, jak ma wyglądać przebieg wydania takiej decyzji. Jakie jest postępowanie. Przecież w tym postępowaniu, chwileczkę, w tym postępowaniu byli też ci, którzy uczestniczyli z waszej miejscowości w tym postępowaniu, prawda?
To proszę nam powiedzieć, kto wobec tego.
Kto?
Może to nie
Kto? Pan radny, który nie przyszedł na zebranie w grudniu? Nie przyszedł pan radny na zebranie z
Gdyby pani wójt zaprosiła.
O którym mówiłem na samym początku. Jest to zabudowa tak zwana rolnicza. Tak jest klasyfikowana zgodnie z przepisami. I tu właśnie problem. Dlatego wójt, wydając taką decyzję, zrobił analizę, została zrobiona przez architekta analiza. Strony zostały ustalone według zasad, według których się ustala. Stron było mniej jak 20, w związku z tym decyzja była, o wszystkie kroki były, o wszystkich krokach te strony były powiadamiane, o wszczęciu postępowania, o przygotowaniu projektu, artykuł 10 i była wydana decyzja. W tej chwili wpłynęły wnioski Od niektórych, od zainteresowanych, którzy uważają, że są stronami, że nie brały udziału z nie swojej winy. W związku z tym ta decyzja została wstrzymana i wznowione postępowanie. Będziemy teraz analizować, czy te strony mają interes prawny i faktyczny zgodnie z przepisami, których uznać za stronę, których nie uznać, powtórzyć postępowanie. To wszystko jest uregulowane przepisami prawa. To nie jest tak, że bo nam się to nie podoba i my, czy podoba i my tak robimy, czy nie tak, czy tak. Wójt występuje w przypadku wydania każdej decyzji, nie może subiektywnie oceniać. On musi do tego odnosić się obiektywnie. Zgodnie z prawem. Wójt, no funkcja wójta w naszym prawie, w naszym systemie prawnym jest taka dualistyczna. On jest wybierany, on jest jako gospodarz, decyduje o pewnych inwestycjach i tak dalej.
Za plecami wyborców.
Natomiast druga sprawa, jeżeli chodzi o sprawy administracyjne, tam jest inna ścieżka. A jeżeli chodzi...
I teraz tak, nie ma co do tych działań, które są, mieszać przede wszystkim religii i ludzi, wyznań takich czy innych,
Jak się inaczej Pani między religii jest.
bo ja przez tyle lat, jak pracuję, to nie dzieliłam ludzi nigdy na złych, dobrych, czarnych, białych. Proszę pani, pani mówiła, ja słuchałam. I nigdy nie dzieliłam na wyznanie, na przynależność jakąkolwiek polityczną. Nie dzieliłam i dzielić nie będę. Natomiast jeżeli mówiłam, że zostało wznowione postępowanie, to teraz Państwo macie szansę na to, żeby w tym postępowaniu uczestniczyć. O uchwalenie, o przedstawienie wniosku Radzie o uchwalenie planu będzie rozpatrywany.
Będzie na Radzie tego.
Są wasze wszelkie wnioski przeciwko tej inwestycji, jest wznowione postępowanie. Więc nie ma sensu wytykać sobie to, czy tamto, czy tamto, tylko po prostu, no bo co w tej chwili, czego jeszcze oczekujecie, jak tak?
Jest sens. Jak nie ma sensu? No żeby nie wytykać, to już była wydana decyzja ostateczna.
Ale jak cokolwiek powiedzą, czy ja cokolwiek powiem, to jest źle. Jak wy mówicie, jest dobrze, no to albo, ale jak rozmawiamy, to rozmawiajmy normalnie, tak?
No Raisa, jest źle. Jak chcesz mów, to jest źle. Nie, to już normalnie rozmawiamy.
No jak można to wszystko?
Pani wójt, ja jeszcze tylko przepraszam, jeśli mogę zatrzymać jeszcze na moment.
Ja wam dziękuję bardzo, przepraszam.
Jeśli jesteśmy w punkcie wyjścia, to w tej chwili pani wójt znowu jest przed dylematem wydania decyzji o warunkach zabudowy. Czyli zaczyna się wszystko od początku, a więc bardzo...
Nie, nie, Marysiu, to nie jest.
Tak.
Postępowanie administracyjne trochę inaczej wygląda. Zawieszenie decyzji.
Znaczy, ale została wznowiona
Wznowione postępowanie.
Postępowanie.
To ja tego nie mam, nie mam dalej informacji.
I bardzo byśmy chcieli, żeby ta decyzja była inna niż która była wydana poprzednio.
Tylko o to chodzi.
I to wszystko. Myślę, że czy ktoś jest przeciwko temu, może Państwo odpowiecie. Czy ktoś jest za tym, żeby na naszych zielonych terenach powstała inwestycja, która nazywa się wylęgarnią drobiu? Czy ktoś jest za tym? Ale niech pani wójt też zobaczy naszą decyzję. Czy ktoś z Państwa jest za tym? Proszę być odważnym, proszę podnieść rękę, żyjemy w wolnym państwie.
Kto jest przeciw?
Ręka do góry.
Wszyscy. Goście też.
Goście, goście też.
Nie. Dlatego jedno formalne pytanie. My jako stowarzyszenie złożyliśmy 12 grudnia wniosek o uwzględnienie naszej organizacji jako strony w postępowaniu. Dlaczego Państwo na pytania nie odpowiedzieli?
Wysłana jest do Pana korespondencja.
Przepraszam, dopiero na kolejne związane z tym, to wszyscy składali. Natomiast na nasz pierwszy wniosek 12 grudnia.
Kiedy złożone? 12.
Tak. No tak jak proszę Państwa, do górników w Pasenkach otrzymałem odpowiedź, jesteśmy stroną postępowania.
A do tego?
Natomiast występowaliśmy do władz, do gminy w związku z tą inwestycją i nie otrzymaliśmy nawet odpowiedzi negatywnej, nawet negatywnej.
No,
Także, ale ten plan ogólny jest musem do wykonania na obszar całej gminy.
Tak.
I też zapisy, proszę Państwa, będą. Oczywiście pan Anatol dobrze wie, to ja nie podważam tutaj absolutnie ani wiedzy, ani czy kompetencji pana Anatola, to szanuję to bardzo, tylko traktujmy się poważnie, traktujmy się, bo jesteśmy członkami tego samego społeczeństwa, tu mieszkamy. I macie Państwo szansę też, żeby o tym wiedzieć, żeby o tym uzyskać informację z samorządu. Macie Państwo jeszcze 2 miesiące, 3, wybierzecie takich, którzy będą was rozumieć, ale na początku dajcie im tutaj konkretną kartę do podpisania. My się nie godzimy, my będziemy głosować za takimi inwestycjami albo przeciwko.
Do kwietnia nie będzie po tym śladu.
I proszę Państwa, i do kwietnia wytrzymamy, bo będą składane wszelkie dokumenty, które zablokują tą inwestycję na tym etapie, a po kwietniu.